KRZYSZTOF GŁOWACKI przed debiutem dla organizacji K S W. Ty tych sportowych przeżyć i, i wielkich momentów miałeś już wiele, więc czy to robi jeszcze wrażenie, że za te dwa dni na Stadionie Narodowym przy tak wielkiej publiczności będziesz miał okazję się zaprezentować?
Witam serdecznie. No pewnie, że tak. To robi przeogromne wrażenie. Jeszcze nie walczyłem przy takiej publiczności, przy tylu osobach. Byłem, walczyłem maksymalnie przy dwudziestu tysiącach, także tutaj będzie dwa razy tyle. Także coś niesamowitego, coś pięknego.
Marzenia, jak rozumiem, się spełniają.
Marzenia się spełniają, warto wierzyć, warto dążyć do celów.
Chciałem zapytać o te twoje doświadczenia z, z treningami M M A, bo jak wiemy, no, zmieniłeś te rękawice na troszeczkę mniejsze, no i co, ta, te ręce zabijają, czy nie, tak jak zapowiadałeś?
Rękawice bardzo ciągną, bardziej, tak, tak, dużo bardziej, także fajnie. No ale to trzeba, wiadomo, nie na treningu, a udowodnić to w walce, pokazać.
Ja bym chciał zapytać, żebyś skomentował słowa Szymona Kołeckiego. On powiedział, że no nie wypada, żeby mistrz świata w boksie otwierał galę na Narodowym.
No wyszło tak, zgodziłem się, no trudno, trudno już jest. Fajnie, cieszę się, że zaboksuję na Narodowym, to dla mnie przede wszystkim fajnie pokazać się przy takiej publiczności wielkiej.
W takim razie może powiedzmy o tym, o czym nie wiedzieliśmy ostatnio, jak się widzieliśmy na Stadionie Narodowym podczas Media Dayu, czyli współpraca z Piotrem Strusem. Kto ci go polecił?
Mój menadżer Czarek Ciecierski, mieli tam kiedyś przyjemność razem trenować, także mówi, że Piotr naprawdę zna się na robocie. Porozmawiałem z Piotrem, spotkaliśmy się i faktycznie dobrą robotę robimy.
No, zna się na robocie na pewno, ma też doświadczenie z różnymi zawodnikami, różnej, zawodnikami sportowcami, z freakami, różnie to wygląda. Jak ci się pracuje z Piotrkiem i jak ta współpraca przebiega? W sensie zarzuci, jakby zaczyna z tobą wszystko od totalnych podstaw, czy wiedząc, że tego czasu trochę nie ma, to uczy się już konkretnych akcji pod to, co się może wydarzyć?
I trochę tego, i trochę tego jest, także cały czas gdzieś tam mieszamy. Jestem bardzo zadowolony z współpracy z Piotrem, bo naprawdę bardzo fajną robotę robimy. Nie ma lekko, nie oszczędza mnie, cały czas gdzieś tam jeszcze chce ze mnie coś wykrzesać, jeszcze więcej, jeszcze więcej, żeby cały czas mnie męczył, także bardzo fajnie, jestem bardzo zadowolony.
A samo M M A jak w ogóle do ciebie przemawia?
Super, bardzo się cieszę, bo jest coś nowego, bardzo dużo rzeczy do nauki. Także ja się cieszę jak małe dziecko w piaskownicy, tak, jest dużo zabawek, także tu wyjdzie z jednego uchwytu, tak, możesz wpaść w drugi, także trzeba na wszystko uważać, także z miłą chęcią chodzę na treningi, w końcu się cieszę i jest bardzo zadowolony.
Zabawek, która taka naj, na razie najfajniejsza?
Ciężko powiedzieć, wszystko mi się podoba. Nie ma tak, że mam jedno, także mi się bardzo wszystko podoba.
Jakich wskazówek udzielił Ci Artur Szpilka, który wcześniej zamienił boks na M M A?
Tak, że bardzo fajnie tutaj jest, że całkiem inaczej niż w boksie i faktycznie jak tutaj widzicie, co się dzieje, także bym porównywał to, jak w Stanach boksowałem o Mistrzostwo Świata, to tam też jest dużo tak roboty, także fajnie, bo to wszystko idzie w media, wszędzie nakręcanie się takie przed walką, coś pięknego.
Tomasz Sarara powiedział, że no nie polubił się z M M A i się chyba już nie polubi. Jak to u ciebie wygląda? No bo zawodnicy dzielą się na tych, którzy to robią, strikerzy, którzy to robią, bo muszą, bo nie mają wyjścia i chcą się po prostu bronić przed sprowadzeniami i przed dźwigniami lub duszeniami, a niektórzy po prostu się w to wkręcają i zaczyna im się podobać ta płaszczyzna zapaśnicza albo parterowa.
Także zobaczymy, no zobaczymy po walce, tak? Czy się polubię, czy się nie polubię. Na razie lubię naprawdę na treningach, bardzo fajnie to wychodzi, ale mówię, na treningu można zrobić wszystko, trzeba to pokazać w walce, udowodnić w walce. Także po walce porozmawiamy, czy lubię, czy nie lubię.
Czy jest jakaś wiadomość, którą chciałbyś przekazać Radosławowi Paczuskiemu na sobotę specjalnie?
Radosławowi Paczuskiemu powodzenia, trzymam kciuki.
Jeżeli chodzi o zmianę rękawic, to mamy tutaj taką różnicę, że on zakłada <laughs> rękawice, a ty je ściągasz i zajmuje, zakładasz mniejsze. Czy myślisz, że to jest jego przewaga, czy twoja?
Ja myślę bardziej, że to będzie moja przewaga. On jednak, jeżeli chodzi, nie, nie mówimy to o obronie w ogóle, broń Boże, tak? Tylko chodzi o uderzenie ciosu, także on będzie miał troszeczkę mniejszą siłę uderzenia, ja będę miał dużo większą, bo naprawdę trenowałem cały czas w osiemnastouncjowych rękawicach, tydzień przed walką i sama walka była w dziesięciouncjowych, także dla mnie to już było petarda, takie małe rękawice założyć, a te jak założyłem, to ło, coś niesamowitego.
Jeżeli chodzi o sam boks, no to wiadomo, że do tej pory mierzyłeś się z poukładanymi, zazwyczaj z poukładanymi pięściarzami technicznymi, których ciosy można było ich akcje też przewidzieć w jakiś sposób. Też jest więcej materiału do analizy, ponieważ zwykle pięściarze biją się dużo dłużej niż zawodnicy M M A, nie mówiąc w ogóle o tak zwanych <laughs> gromdziarzach. Jak tutaj wyglądała analiza tego stylu? No bo wiadomo, że to nie będzie poukładane ciosy, wiadomo, że to będzie trochę chaosu, trochę, może być trochę cepów, rzeczy, które, na które nie, których nie do końca miałeś okazję się z nimi spotkać. Jak się na to na, nastawiasz ze strony? No bo umówmy się, że no mówimy o tym zapasach i o parterze i M M A, no ale nikt raczej z nas się nie spodziewa, że ani ta walka wyjdzie z pierwszej rundy, ani w tej płaszczyznach się znajdzie.
<laughs> Czego się spodziewać? Wiem, czego się spodziewać, wiem, na co jestem nastawiony i tyle, będę gotowy. Jestem gotowy, jestem dobrze przygotowany, a jak wyjdzie, to zobaczymy. Nie chcę też obiecywać, że co to bym nie zrobił, czy wejdę w parter, czy nie wejdę w parter, także zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu.
To najlepiej.
Kiedy po raz pierwszy poczułeś, że to już czas kończyć karierę w boksie i zacząć coś nowego?
Po ostatniej walce, już nawet przed ostatnią walką, już mówię, nie było takiej motywacji, jak szedłem na trening, to już nie było to, co kiedyś, że byłem szczęśliwy, zadowolony. A tu po prostu szedłem, już wiedziałem, cały cykl przygotowawczy trzymiesięczny miałem w jednym paluszku, wiedziałem, co na każdym treningu będę robił, także to już taka była monotonia troszeczkę, a tu mówię, coś innego jest, coś nowego, także czuję się jak naprawdę takie małe dziecko.
Małe dziecko, tylko że tak troszkę zmiana, jeszcze dodatkowo to zapytam, bo i zmiana i długości rund to też trochę wpływa, chociaż tu wszyscy, jak mówimy, nie spodziewamy się, że to wyjdzie poza te, no ale pięć minut jednak. Druga rzecz, klatka, sama klatka, pierwszy kontakt z klatką, takie twoje wrażenia, to zawsze jednak w ringu się mierzyłeś, a tutaj nagle takie trochę inny, inny plac boju, to, to jak to takie twoje pierwsze odczucia?
Bardzo powiem szczerze, że bardzo mnie to zaskoczyło, bardzo fajnie się poczułem w klatce, tylko że bardzo duża ta klatka jest, także dużo większa jak ring, także, ale fajnie się czuję.
Jeżeli chodzi o rzecz taką najbardziej na plus, która zaskoczyła cię w treningach w M M A, a na minus, to co by to było?
Na plus fajnie się kopie. <laughs> Lubię kopać, lubię kopać, a na minus zobaczymy. Nie będę zdradzał.
Rozumiem, jeżeli chodzi o rozłożenie sił, no to teoretycznie nie powinno być żadnego problemu, ale czy ta zmiana z trzech minut na pięć minut coś zmienia, czy to w ogóle nie wpływa na twoją kondycję?
Nie, w ogóle nie wpływa na moją kondycję, do tego tu jest tylko trzy minuty, także, także trzeba się spieszyć, trzeba działać, a w boksie masz po prostu trzydzieści sześć minut walki, także tam masz czas. Tam masz czas, żeby przechytrzyć przeciwnika, gdzieś tam wykorzystać jego, jego gdzieś, wiesz, dekoncentrację, a tutaj nie ma na to czasu, więc trzeba działać.
Wiadomo, że jesteś osobą, która sprowadzi środowisko pięściarskie na hal, na hal, na stadion. Kogo się możemy spodziewać? No rozumiem, że cała śmietanka pięściarstwa przyjdzie zobaczyć, jak ich kolega z branży sobie radzi w nowej formule.
Tak, no dużo osób będzie, dużo osób do mnie pisze i pięściarzy, i ogólnie kibiców, że są ze mną na dobre i na złe, czy to będzie M M A, czy to będzie boks, obojętnie gdzie, zawsze są ze mną, także za to im bardzo dziękuję.
No dla wielu osób na pewno to, że otwierasz kartę, tak jak powiedział Szymon, no nie jest może jakimś nietaktem, natomiast dla ciebie z perspektywy fightera, no to jest chyba w sumie na plus, bo tych nerwów będzie mniej. Wejdziesz, zrobisz swoje i potem będziesz mógł się cieszyć galą, natomiast też spotka cię to, co, to, czego nie spotka na przykład Mameda, czyli stadion za dnia i, i wszystkich tych fanów będziesz mógł zobaczyć. Czy już byłeś na stadionie w ogóle? Przyzwyczaiłeś troszeczkę do tej atmosfery? Myślisz o tym?
Tak, byłem już na stadionie, ale jeszcze pójdziemy, żeby wejść sobie do klatki, zobaczyć, jak to w klatka jest na stadionie, jak to wygląda, także fajnie.
To ja bym jeszcze zapytał o te doświadczenia, które zobaczyliśmy podczas twojego dnia z zawodnikiem, który opublikowało K S W i, i tę promocję wojska, w którą się zaangażowałeś. Jaka to była, tak w cudzysłowie, zabawa tam na poligonie?
Tak, to była zabawa, to nie była żadna nauka, to nie było żadne szkolenie, to było po prostu zabawa. Mamy tam wspólnego znajomego z Czarkiem w jednostce, także zaproponowaliśmy, oni byli jak najbardziej za, także pojechaliśmy, zrobiliśmy taki fajny materiał.
Jak się podobało?
Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie. Szkoda, że nie mogliśmy dużo więcej pokazać rzeczy, bo jednak to wojsko, także, także no, nie mogliśmy dużo rzeczy pokazać, ale bardzo fajnie się podobało. A ten robocik za dwa i pół, za dwie i pół bańki robi wrażenie. Słuchajcie, jak na PlayStation sobie jeździsz, fajnie, bierzesz, wiesz, pociski, granaty czy coś tam, bomby. Mega, mega sprawa.
A jak myślisz, Krzysztof, ten trend się utrzyma, że pięściarze będą teraz y, coraz częściej przechodzić do M M A? I czy dostałeś jakiś sygnał od swoich kolegów, że ktoś te, teraz się wybiera?
Ciężko. Ciężko powiedzieć, ale <laughs> ktoś tam się wybiera jeszcze, ktoś tam trenuje powoli, ale nie mogę zdradzić ani nic powiedzieć. Yy, Ale myślę, że tak, no jednak M M A jest bardziej popularne, gdzieś tam jednak ten boks troszeczkę zanika nam w Polsce, gdzie szkoda, no. To piękna dyscyplina jest, no mamy teraz mistrza świata Łukasza Różańskiego, także może coś się ruszy do przodu, nie wiem, nie wiem, ciężko powiedzieć, ale jak na razie to powoli zaczynają, myślę, żeby odchodzić.
To zdradź przynajmniej kategorię wagową tego zawodnika, który już trenuje M M A.
Nie mogę, nie mogę, bo będzie może wiadomo, może nie, także nie mogę.
Czy przygotowując się do walki sobotniej z Patrykiem, to jakoś analizujesz walki, nie wiem, oglądasz, czy bardziej z trenerami rozmawiasz na ten temat, jeśli chodzi o analizę taką taktyczną?
To bardziej z trenerami rozmawiam na ten temat, ja bardziej się skupiam na tym, co ja mam zrobić, a nie co przeciwnik robi, także, bo jak ja nie, zro-, nie wykonam swojego planu, to będzie lipa, tak? Także ja się zastanawiam zawsze, zawsze myślę nad sobą.
W sumie jeszcze ten temat, sparring partnerów. Kto dociążał cię, kto starał się imitować Patryka i kto z tobą trenował w ogóle, poza Piotrkiem oczywiście?
Ale to, to trener wszystko ustalał, sparring partnerów, miałem różnych sparring partnerów, także dużo miałem, także
Zawodników M M A czy pięściarzy?
nie, nie, zawodników M M A bardzo mało było pięściarzy, byli bardziej właśnie parterowcy.
Wszystko wiemy? Wszystko wiemy w takim razie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.